Scena siódma. O tym, co może się wydarzyć podczas prania. Pewnego dnia smoki postanowiły zrobić wielkie pranie. Przygotowały balie, mydło, proszek do prania i sznury do rozwieszenia upranych rzeczy. Żaba siedziała pod dębem i przyglądała im się ponuro. Wreszcie nie wytrzymała i powiedziała jadowitym tonem. Chłopaki, co będziemy prać? Smoki znieruchomiały przy swoich czynnościach i patrzyły się w żabę czerwonymi oczami. Po chwili smok Zygmunta wykrztusił. Ja mam kokardkę we włosach. Ja też, dorzucił Wincenty. Zapanowała cisza. Możemy uprać nasze termosy i saksofon, oznajmił po chwili nowy średni niepewnym głosem. Wiecie co? Zagrzmiała żaba, zrywając się na nogi i nagle umilkła, bo na polanę wbiegła Makrauchenia i schowała się za dębem. O, Makrauchenia! Powiedział zdziwionym głosem Zdzisław. Makrauchenia wysunęła głowę spoza dębu i zamrugała niepewnie powiekami. Bezczelny, wyszeptała. Nawet jeśli wiesz, kim jestem, mógłbyś choć przez chwilę udawać zdziwienie. Zdzisław się zarumienił i spuścił powieki. Makrauchenia poprawiła koronkowy kołnierzyk, który nosiła luźno zawiązany wokół szyi i wyszła spoza dębu. Stanęła na środku polany i powiodła po smokach dużymi oczami, a na koniec wpatrzyła się w żabę ze skupieniem. Masz bardzo brzydkie oczy, powiedziała oschle i zamrugała złośliwie długimi, pięknymi rzęsami. Żaba zaczęła wyć z rozpaczy. Cicho być, warknęła Makrauchenia. Wypięła pierś i zaczęła mówić tonem starej ciotki. Nazywam się Makrauchenia, przyjaciele mówią na mnie Henia albo Heniutka. Jestem jedyna, jedyna na świecie i dlatego jestem pod ochroną, ale ta ochrona nie jest zbyt uciążliwa, ponieważ nikt nie wie o moim istnieniu, gdyby się dowiedzieli, o rety. Makrauchenia zbladła, a na samą myśl o tym zamilkła.
To co by było? Zapytał z zaciekawieniem smok Zygmunta i rzucił saksofon do bali z mydlinami. Makrauchenia patrzyła badawczo na balię. Odwiązała kołnierzyk i rzuciła go w mydliny w ślad za saksofonem. Jak prać, to prać, szepnęła do siebie, a potem powiedziała głośniej. To by mnie wzięli do muzeum, a potem przyjechałaby telewizja, radio, kronika filmowa. Okropieństwo. Smoki zaczęły uważnie przyglądać się Makraucheni. Było to dziwne stworzenie. Makrauchenia była wielkości wielbłąda. Miała długą szyję i koński pysk i długie nogi. Na końskim pysku sterczał krótki ryjek. Zdzisław podszedł bliżej do Makraucheni, pogłaskał ją po grzbiecie i powiedział:
Nigdy nic podobnego nie widziałem, a widziałem już bardzo wiele. Nawet podejrzewałem, że widziałem już wszystko, a tu się okazuje, że nie.
Nie mogłeś nigdy nic podobnego widzieć, bo ja wymarłam dwanaście milionów lat temu.
Co ty za bzdury gadasz?
Rozzłościła się żaba.
Jak mogłaś wymrzeć, skoro tu jesteś?
To znaczy, wymarły wszystkie inne makrauchenie, oprócz mnie. Poprawiła się Henia i usiadła na trawie. Smoki przysiadły obok niej. Żaba była dalej obrażona i siedziała nadęta, obgryzając paznokcie.
Żaby nie mają paznokci,
Mruczała do siebie.
Więc ponieważ nie powinnam ich mieć, to tak, jakbym ich nie obgryzała. Czy ty jesteś smokiem?
Zapytał Zdzisław Henię ochrypłym głosem. Smokiem chyba nie jestem, ale jestem ssakiem. My też ssaki, powiedział dumnie Antoni. Bardzo lubimy ssać smoczki. Wy nie żadne ssaki, a kundle, powiedział nowy średni, a Zdzisław przytaknął mu w milczeniu. Zaraz, zaraz. Czy kundel może nie być ssakiem? Wtrącił się smok Zygmunta.
Nawet jeśli może, to jego ssakowatość przestaje być ważna przy kundlowatości, odparł nowy średni. Ha, a teraz daj nam porozmawiać z tą biedną dziewczyną. Makrauchenia spojrzała na niego ze zdziwieniem i szepnęła. To macie tu jakieś dziewczyny?
Orety!
Jęknął Zdzisław.
Nie dość, że kobieta, to jeszcze przygłupia.
Ale ty jesteś niewychowany, obraziła się Henia. Wstała i poszła usiąść obok żaby. Żaba bardzo się ucieszyła.
My kobiety powinnyśmy się trzymać razem,
Szepnęła Heni do ucha.
bo ci mężczyźni nas zniszczą. Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie tu mam ciężkie życie.
Henia westchnęła smutno. Ja też mam ciężkie życie,
Opowiedz.
poprosiła żaba. I Henia zaczęła opowiadać.